Czego nigdy byście sobie nie wybaczyły?
<gasps> Czego bym ci nie wybaczyła?
Zdrady, myślę.
No, chyba zdrady takiej.
Gdybyś się zaczęła zadawać...
Znaczy, może tak, powiem tak. Może bym wybaczyła, ale nie mogłabym dalej się z tobą po prostu przyjaźnić.
No tak, tak, że po prostu takiej zdrady, chodzi mi o to, że na przykład ktoś, kto mi zrobił krzywdę i ty wiesz o tym i ty się zadajesz z tą osobą.
No. Mhm. Tak, nagle i jakby jest spoko.
To by mi strasznie złamało serce.
No.
No i myślę, że kurde.
No tak, no to... Nie wiem, ja też wychodzę z założenia, że wiele rzeczy można wybaczyć, ale to zależy, czy później ta relacja przetrwa.
No tak, tak.
No, ale no chyba tutaj no zdrada bardziej się kierujemy.
No. Tak, tak, że taka lojalność przyjaźni jest bardzo ważna dla nas.
<laughs> Tak.
I my mamy tak, że jak jedna kogoś nie lubi, to druga też nie lubi. To nie ma tutaj, że jedna, a bo ona mi nic nie zrobiła. Boże, to mnie tak najbardziej wkurza, że ona mi nic nie zrobiła, no ale mi zrobiła, a ja jestem twoją przyjaciółką.
No, no. No właśnie, a skoro się przyjaźnimy, no to mi też zrobiła, no właśnie.
To jesteśmy jedną osobą. No tak.